Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ponownie Artur. Jestem tu w miejscowości Rzadkwin. To jest tutaj koło no, Strzelce, nie Strzelce, tylko Koszczelna. O, Koszczelna tutaj, to jest taka większa miejscowość. Wiozę do klienta prasę McHale'a V sześć. Ach, za chwilę będziemy na miejscu. Dobry! To tutaj, tutaj!
Tak, trafił pan.
Kurde, a nawigacja mi tam pokazała, nie? Dzień dobry.
Dobry.
Co do przodu dajemy, co?
A dalej gdzie pan jedzie?
I już koniec.
Z powrotem.
Z powrotem, no.
A może byśmy gdzieś się zawrócili i...
No może się zawrócić, jak chcemy, a gdzieś tam się zawrócimy?
No to mogę z...
No już, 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 to dobra.
Tir przejedzie?
Przejadą, przejadą tu. Co nie przejadą, kurde. Ciasno mota, nie?
No, to tak bliżej mogłeś trochę.
Ale osobówka przejedzie, czek, założę ten, zamknę lusterko, żeby ktoś szybki nie, nie przeleciał mi tu. Wszystko damy radę. Przejadą. O, wałek to będzie jeszcze...
Samochód jedzie.
Co? Jedzie, jedzie. Spokojnie. E, wałek trzeba będzie zdjąć, bo by, żeby go nie uszkodzili. Już tam idę. Najazdy położę. Trzeba ciachnąć na wałek. Och! Zaczęło wiać, nie? Mocno. Coś zapowiadali, ale...
Co się ma?
A padało? No można odpinać. W poniedziałek padało, w poniedziałek tu u was, nie? A u nas popadało, kurde.
Troszkę pokropiło tam
Ale u nas, znaczy w Wielkopolsce, bo tu, tu już nie, nie Wielkopolska.
No, to koniec Kujawsko-Pomorskiego.
To jest... A no właśnie. <laughs> O, dobra, tam rzucę to tam. Dobra. I nas to popadało, no ale zapowiadałem jakieś gorączki, nie?
No, oby nie od razu.
No, bo to kurde zboża, zaczynają zboża żółte się robić niektóre, nie? Nie wszystkie. Dobrze.
No najgorsze to te kukurydze pioruńskie w tym roku, nie?
Aha, słabe, słabe, nie?
No.
Coś tam, może pogoda nie... To nie padało, to nie...
No nie, zimno, te mrozy, no, no, to mrozy, nie?
Zimno było, nie? No, no, to tak jest właśnie. Ale to tak nie na wszystko zawsze, nie?
A to tak musisz wyciągnąć, nie?
Tak, tak, ja to mam, nie mam tych rozkładanych, ja mam tutaj wyciągane. O!
Rolek tutaj panu, co?
Nie, nie, to dam radę. Kurde. O! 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 One są lekkie akurat. Dobra. To jedno.
Dobra.
Osobówki jadą. O, to się będzie, teraz się będą wszyscy kręcić jak tego.
No.
Jak się rozładowuje. Tak zawsze jest.
Też nie jedzie.
A, spokojnie.
No my tu nawóz czy coś, to no, tir nie wiedzie na podróż.
Aha, no trochę tam. Muszę pół muru rozwalić.
A tu jest piwnica.
O kurwa.
I szopa.
<laughs> O. Wszyscy jadą co powinni. <laughs> A to tak zawsze jest. Dobra. A miałem dzisiaj ten. Tam wierzchu schowałem, mówię, chyba z niczym takim nie pojadę. A tu trzeba było rozłożyć jednak. O. Dobra. Nie, spokojnie, spokojnie. Zaraz to dam. Tylko tu podłożę sobie jeszcze ten. Jeden klocek, bo to trochę waży. Dobry. Wiesz co, wyciągnij ten wałek jak możesz. Nie, nie, tutaj tego, tą końcówkę tylko. Tą końcóweczkę, żebyśmy nie zahaczyli, jak będziemy zjeżdżać do przodu.
No, u kogo na łąkim był pan?
Proszę?
Na łąkim u kogo?
O, o, chłopaki wiedzą, który to, u kogo to byłem.
Też powiek.
No. Okej. Aha. O. Dobra. I to wyjdzie. Jest. Mhm. Czas, nie? Bo to będzie potrzebna. W czas, bo będzie potrzebna.
No, bo tam to sprzedali.
No, ale coś tam widzę, że przyjechało znowu. Ale to już pewnie wszystko pozna zamawiane. Coś innym jak się...
No tam miała kiedy w kwietniu być, nie? No, ale później my do siana nie potrzebowali do niczego, no to
A no tak, no to po co, no bo to jakby...
odstawili ją, nie?
No to tak. Dobra, można jakiegoś zetora wziąć. Będziemy zaczepiać. No. I wjeżdżać.
To hamulce mamy.
Co?
Na hamulce, bo to nie miała hamulce.
No jest na hamulcu, jest, jest. Bo to to wymagalne te hamulce teraz.
To no.
No kiedyś tam nie była, to powchodziły do te unijne przepisy, musi być hamulec, o. Nie, dlaczego? Na pole? Na, na transport to dobra, nie? Ona waży ponad cztery tony chyba. cztery, cztery, no to ciężka jest, nie?
To tak trzy tony ważyła, nie? Ja jej mulcurował to. Do paka kronę, nie?
No, no. A kronę, nie? Ta zmiana na te, Makiela.
To młody rolnik wymyślił
Aha, no, no. <laughs> To dobrze sobie wymyśli.
taką maszynę, że taką maszynę chce i no, sprzedałem,
A, a stara jest czy sprzedana? Sprze no, no to ktoś jeszcze jak ma mniej, to se się pocieszy, nie? Jak zawsze. Dobra, możesz śmiało wjeżdżać. No, będzie słychać. Dobra. Mm. Dobra.
O. O. Trochę możesz pokręcić. Pomału, pomału. Dobra, no, znowu mi przeszło kręcenie, kurwa, opuszczałem. O! Kurde, by było ciach. Dawaj, dawaj. Wejdzie, czy muszę jeszcze do góry? O! O, ktoś. Rusz od tyłu do przodu. A bo, bo coś tak chyba niedobrze. No. O, weszło?
Dobra.
Będzie?
Będzie, będzie.
To już nie, już nie odpowiadam, jak nie weszło. Tak, ręczne spuści... O, już spuści... A, może na jedno.
Ej, hamulce podłączone, czy?
Nie, nie. Chyba że nie macie w traktorze te... W traktorze są jakieś hamulce, co?
Są, są.
No, to mogę o, z jednego ząbka, żeby był opór. Na ręcznym, nie? No to teraz... Dobra. Duża ta warta, ile to konne jest?
sto pięćdziesiąt sześć.
A przód długi bardzo, nie?
O.
To to ja nie... Proszę?
Najazdów przyszedł do
Nie, nie, zobaczymy. Poczekaj, pomalutku, pomalutku, pomalutku.
Powoli, powoli, powoli.
Bo jak patrzę na ten, czy nam przejdzie.
Się podbiera tutaj, nie?
No właśnie, tak kurwa akurat zostawione znowu. A będziemy musieli kręcić. To jak już tu przejdzie, powinno przejść. No, to jeszcze pomalutku. Wszystko jest na styk. Dobra, dobra. Idę tam rozszerzyć. Poczekaj. Aha. O, tu możesz sobie posunąć. Nie, już jest dobrze. O, jeszcze to będzie słychać. No, teraz to już. Śmiało. Śmiało, no tak. No. Nie, nie, tu też przechodzi. To już jest wyliczone.
Dobra, jest twoja.
Nie, tu już jest wyliczone, nie? Tyle, co jej się przewiozło, to
Nie, wolne!
można cofać. No. No i pasuje.
Kurde, ona większy od ciągnika jest.
No, duża są prace. Wielka.
Ale tamtą chodził osiem pięć zetorek, a tą już będzie musiał.
Musiał ten chodzić, nie? Bo te zetor to chyba nie da rady, nie?
Mamy jeszcze jedną waltrę, ale...
Ale mamy jeszcze jedną waltrę, ale słabszą, nie? Plus szóstkę, ale sto dziesięć to to dała radę.
Słabsza, no. O. Wydała to wolniej, a tam jak ktoś nie ma pośpiechu takiego, to nic. Dobra, dokumenty i będzie wszystko, nie?
Kawę wypijesz jakąś?
Na szybko to jak tego, niech zrobią, to wypiję.
Sypaną?
Co? Może wysypana.
Dobra.
Sypaną z
Dwie łyżki, dwie cukru.
No cukier podam proszę.
<laughs> Co?
Cukier, nie? Cukier i co jeszcze?
Nie, nie, nawet dwie, mleka nie, mleka nie polubię. Mleka to... Pff, ten. Mleka nie, ale wszystkie produkty tam mleczne to mogę je pić. To podpisuję. Tu mamy taki o kod do wykorzystania na następne zakupy w e-sklepie. To tutaj
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie szóstej rano, a shortsy od siedemnastej do dwudziestej drugiej.